Miley ma bardzo małą porcję czekoladowego makaronu, Quentin ma średnią, co na pewno mu pasuje. A Sophie ma największą porcję ze wszystkich. Wow, oczywiście zaczniemy od Miley. Nie martw się tak, próbuj szybko. Okej, oceńmy smak tego czekoladowego makaronu, nigdy takiego nie jadłam. Wow, to jest pyszne! Nie chcę, żeby się skończyło. Oj, a co to? Opakowanie? Nie no, tego nie będę jadła. Ej, to bolało! Miley, nie rób tak więcej. Teraz moja kolej. Spróbujmy jednej nitki. Pyszne. Teraz chcę zjeść więcej. O tak, to jest takie dobre. O, mam teraz wszystkie palce w czekoladzie. Trzeba to zlizać. Rewelacja. Wpadłem na pomysł. Roztopię ten czekoladowy makaron. Użyję do tego suszarki do włosów. Świetnie. Teraz jest płynny. Zobaczcie same. Co za niesamowity zapach. Przeleję to do szklanki. O tak, super! Pozostaje dodać bitą śmietanę. Świetnie. No i słomkę. Wow, jakie to apetyczne! Chcę spróbować. O jacie pyszne! Taki przyjemny czekoladowy smak. Teraz kolej na Sophie. Spróbuj szybko. Macie rację, przyjaciele, zaraz spróbuję. Moja porcja też wygląda apetycznie. Tego jest tak dużo, że można jeść całą wieczność. Pyszne! Trudno się zatrzymać. Jak fajnie, że mam tak dużo makaronu. Ojej, zaraz będę pełna. Super. I chyba kichnę. O, co to? Haha, Sophie! Coś ci zwisa z nosa! To makaron, przestań się śmiać. Zaraz wszystko naprawię, świetnie. Mogę dalej jeść mój makaron. Co za wyżerka! Pyszka! Mogę się z wami podzielić. Patrzcie, jaki pyszny makaron. Częstujcie się no dalej. Jesteście gotowi? No to bierzcie. Wystarczy dla wszystkich. Ekstra, dzięki! Sophie, jesteś najlepsza!
To najmniejsza kukurydza w moim życiu. A ja mam zwykłą średnią. Dziewczyny, pierwszy raz widzę coś takiego, to największa kukurydza w moim życiu. Ekstra, Miley. Zaczynaj. No dobrze, spróbujmy. Co mam z tym zrobić? Już wymyśliłam, zjem w całości. Patrzcie, mam teraz taki fajny uśmiech. Podoba się wam? Miley, ty jak zwykle. Dajcie spokój, to był żart. Gotowe. A tego nie będę jadła. Teraz ty, Sophie. Tak, teraz ja. Co by tu wymyślić? Po prostu ją zjem. Uwielbiam kolby kukurydzy. Sophie, Sophie, Sophie! Mogłabyś jeść ostrożniej, jestem cały w tej twojej kukurydzy. Chociaż dobrze. Już się przyzwyczaiłem. Ups. Przepraszam, Quentin. W porządku, skończyłaś? To teraz moja kolej. Mam tu ogromną kukurydzę. Wezmę jedną. Wow. Jaka smaczna! Uwielbiam kukurydzę, zjem sobie jeszcze. O tak, ale super! Wow! Quentin, naprawdę zjesz całą kukurydzę? Jest ogromna. Ostatni kawałek. Uff. Gdzie ty to wszystko zmieściłeś? Quentin, żyjesz? Sophie ma taką małą czekoladową fontannę. Quentin ma średnią, ale to Miley ma prawdziwe szczęście. Dostała ogromną czekoladową fontannę i ogromne pianki marshmallow. Zaczniemy od Sophie. Okej, poradzę sobie szybko. Mam takie małe pianki. Wystarczy zanurzyć je w fontannie z czekoladą. A teraz próbujemy. Pyszne. Wspaniałe. Chcę więcej. Hmm. Wiem, mogę napić się czekolady z fontanny. Jakie dobre. Uwielbiam czekoladę. Co? Skończyła się? Szkoda. Sophie, masz czekoladę dookoła buzi. Dzięki. Teraz ty. Tak długo na to czekałem. Zanurzam pianki w czekoladzie. Ale apetycznie wyglądają. Próbuję. Jakie dobre. A teraz zanurzę resztę. O nie! Upuściłem szaszłyk z piankami. Moja fontanna zaraz eksploduje. Co robić? Dziewczyny! Gdzie się schowałyście? Co robić? Zaraz wybuchnie! Nie! Cała czekolada się wylała. Z czego się śmiejecie? Miley, teraz twoja kolej. No dawaj.
Dobrze. Spróbuję zanurzyć moją ogromną piankę w czekoladzie. O jacie. Tu potrzeba naprawdę dużo czekolady. To będzie na maksa dobre. Próbuję. Mmm, pyszne. Smakuje mi to. Co za uczta. Wy też chcecie? Nie, nie będę się dzielić. Chcę zjeść wszystko sama. Jaka ona jest chciwa! Wpadłem na fajny pomysł. Chcesz wziąć w tym udział? Wypijmy jej czekoladę. Użyję do tego ogromnej rurki. To działa! Super! Patrz, udało się! Wow! O rety, ja też chcę spróbować! Przeleję trochę czekolady do mojej fontanny. Udało się! Fajnie! Jesteśmy geniuszami! Jakie dobre! Czemu w mojej fontannie skończyła się czekolada? Ej, co wy zrobiliście? Ukradliście moją czekoladę! To nie fair, złodzieje! Mam małe Doritos. Ja średnie. A ja mam ogromne opakowanie Doritos. O nie, te chipsy są strasznie ostre. Nienawidzę ostrego. Sprawdźmy, co jest w środku. Ojejku, mam ogromnego nachosa. A ja mam malutkiego chipeska, spróbujmy. A ja mam średniego chipsa. To straszne. O, zjadłem. Chyba wszystko okej. Teraz moja kolej. A, bardzo się boję. Mam najwięcej ze wszystkich. To niesprawiedliwe. Muszę wszystko zjeść i udowodnić, że jestem silna. Dam radę. Okej. Jak się czujecie? Chyba jest w porządku. O nie! Ja płonę! Płonę! Pomocy! Wszystko mnie w środku pali, jakby wybuchł pożar! O nie! Nadchodzi ogień! <laughs> To było mocne. Jak się macie? Co robisz na moich kolanach? Ech. Jaka mała porcja! A dla mnie w sam raz. Ekstra. Widziałeś? Wow, ile cukierków dostała Miley. No, to niesamowite. Ale ustępuję Jess, niech będzie pierwsza. Chociaż z tym mam szczęście. <laughs> Zawiesiłaś się? Wkładaj do buzi i jedz. Dzięki, Quentin, ale mam lepszy pomysł. Zrobię sobie mleko czekoladowe.
Wlewam mleko. Zamykam shaker i porządnie wstrząsam. I jeszcze troszkę. Oj! I można przelewać do szklanki. Och, jak to pięknie wygląda. I nawet coś od cukierka zostało. Nic szczególnego. Ale mleko czekoladowe wyszło wspaniale. O tak. Jestem zachwycona. A gdzie jest Quentin? Zniknął? I wygląda na to, że zostawił cukierki bez opieki. Z przyjemnością ich spróbuję. Jess! Nie! Quentin, dlaczego wyrwałeś mi cukierka prosto z buzi? Daj mi go tutaj! Chciałam zjeść! To moje! Puszczaj! O nie! Pudło! I znowu pudło! Nie dotykaj, to tylko dla mnie! Jak ci nie wstyd! Aj! Co to było? Co jest? Za nic nie mogę trafić. Mm, wpadłem na świetny pomysł. Huh? Ej, a gdzie jest cukierek? No dobrze, spróbuję podrzucić kilka naraz i na pewno je złapię. Huh? Co się dzieje? O nie! A, świetnie, Quentin, przybij piątkę. Ej, przestańcie! Jak wam nie wstyd kraść cudze cukierki? A gdzie jest Miley? To dziwne. Dopóki nie widzi, możemy zjeść jej cukierki. Jakie pyszne! Ej, zostawcie mi trochę! Jestem tutaj! Co tam gracie? Wow, to nowa fajna gra multi do Sort. Co trzeba robić? Babciu, nie wysilaj się! I tak cię pokonam! <laughs> To ja najszybciej ułożę te rolki! Jestem szefem! Ha! Nie uda ci się! O? Wow, babcia zaraz was prześcignie! O nie, Roxy postanowiła zażartować z babci, ale to nieuczciwe!
Między Roxy i szefem rozpoczął się prawdziwy pojedynek. Kto wygra? A co to za zapach? Roxy chyba coś poczuła. Szefie, może ty wiesz co to? Ojej, to danie szefa kuchni płonie. Więc Roxy wygrała. Oglądaj wideo do końca i odbierz prezent. A? <laughs> Pobierz grę multido Sort z Google Play lub App Store. Hmm. Ha! To jakiś żart, bardzo mała porcja. O rany, to się nazywa guma do żucia. Zacznijmy ode mnie. Wow, jaka apetyczna guma. Spróbujmy. Mmm, pyszna. I można nadmuchać balona. Mam gumę o smaku czekolady. Wow, ciekawe jaki ja mam smak. Niebieska guma chyba... O nie, jest miętowa i mega zimna. Dziewczyny, nie chcę żuć tego czegoś. No to może załóż ciepłą czapkę. Fajny pomysł i ciepły szalik. No dalej, Quentin. Nie masz się czego bać. Dzięki, dziewczyny, jesteście takie troskliwe. Masz jeszcze rękawiczki. Uff, mam nadzieję, że nie zamarznę. Ugh. Robi się zimno. O, patrzcie, śnieg pada. Brr, co za zimnica. Jess, teraz ty. Boję się otworzyć tę ogromną gumę. O nie! Tylko mi nie mówcie, że jest z brokułami. Zatyczka na nos ci pomoże. Dobra, życzcie mi powodzenia. Póki co nieźle. O nie, co za ohyda. No dalej, dasz radę. Okej, z takim wsparciem muszę to zrobić. O rety, co to za syf? Fuj! Nie jadłam gorszej gumy. Ostatni kawałek. Skończyłam. Ale mi niedobrze. O nie. Jess chyba zaraz zwymiotuje. Muszę ją szybko zamrozić. Do dzieła.
A! Quentin, udało ci się! Super! No! Co za uroczy blaster, szkoda, że taki mały. O jacie! Ale super! Czekajcie, to nie mogło się zdarzyć. O rany! Wow, to wygląda ekstra, Jess. Mogę zacząć? Mmm, jak fajnie, że w środku jest Coca-Cola. Mam pomysł! Miley, masz dobre oko? Celuj mi prosto do buzi. Chwilka. Ognia! Pudło! Daj mi ten blaster! Sam to zrobię. O nie, tylko mi nie mówcie, że kola się skończyła. Co za ubaw! Przestań się śmiać, teraz ty. Z przyjemnością. Czemu mi nie wychodzi? Kurczę! Ha, co za widowisko! No bardzo śmieszne. Dobrze, to teraz moja kolej. Czas przetestować ten super blaster. Uwaga! Ognia! E, przestań, Jess! To takie zabawne. Nie widzę w tym nic zabawnego. O, mam jeszcze Mentosa. Czas na prawdziwą bitwę. Miley, jesteś gotowa? No to lecimy. Co wy tam robicie? Po co wam parasol? O nie! Czemu mój blaster się trzęsie? Aj, orety! Jestem cała mokra! <laughs> Haha, to było super! Prank się udał. O, to Mentos! Fajnie! No! O jacie! To niesamowite, mam ogromną porcję, ale zaczyna Jess. Z chęcią. Mam tylko jedną drażetkę, ale jest pyszna i daje taki świeży oddech. Wow, super! Ja też chcę spróbować Mentosa i przetestować mój lodowaty oddech. Mmm. Brrr. Zimniutko.
O! Sorry, Jess, troszkę cię zmroziłem. Zdarza się. Ojej. Jak trudno to ugryźć. Jess, ubieraj się, zaraz Miley urządzi nam tu biegun północny. Jesteśmy gotowi. Mmm, ale pyszne. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. O rany, co za zamieć. Ojej, niepotrzebnie się ubieraliście. I tak wam to nie pomogło. Jaki mały automat, a w środku jest tylko jedna czekoladowa kulka. A ja mam większy automat z dziesięcioma czekoladowymi kulkami. Mój jest największy. A w środku mam sto kulek. Nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję. No i dobra, ale ja będę próbować pierwsza. Jedna kulka to lepsze niż nic. Ej, czemu nie udaje mi się jej wyciągnąć? Może trzeba tym potrząsnąć? Też nie działa. Już zaczyna mnie to wkurzać. Oddawaj mi tego cukierka. No co jest? O, nie wyłazi. O, rozbiło się. Jest i cukierek. Spróbuję. Nie waż się tego robić. To moje. Ale pyszne. Zapamiętaj sobie, nie wolno dotykać moich smakołyków. Już wiem, rozumiem, rozumiem. Ugryzłaś mnie w palec. Biedny Ethan. A teraz moja kolej. Tu kręcimy, a stąd wyciągamy cukierka. Ale dobry. Zostało mi tylko dziewięć. Na pewno nie ma więcej? No dobra. Wpadłem na świetny pomysł. Mogę przygotować sobie czekoladowo-mleczny koktajl. Zalewam kulki mlekiem, porządnie mieszam. A na górze ozdabiam całość bitą śmietaną. I oczywiście posypuję czekoladową posypką. Bez niej nic tak dobrze nie smakuje. O tak, rewelka. No i co powiecie na moje kulinarne arcydzieło? Brawo, brawo! Mmm, jakie to jest dobre, wręcz fantastyczne. Ach, Nancy, twoja kolej. E, zgadza się. Już wiem, jak wydostanę moje czekoladowe kulki. Wrzucam tu monetę, przekręcam i voila! Kuleczka jest moja.
O rany, jakie to jest dobre! Mam jeszcze mnóstwo monet, więc będę mogła wyciągnąć wszystkie kulki. Super, że nie wydałam mojego kieszonkowego na bzdury. Mmm, co za boski smak! Wręcz nie mogę się zatrzymać. Chodźcie do mnie, moje smakołyczki. Mniam, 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 mniam. A teraz spróbuję wrzucić kulkę do buzi. I jeszcze raz spróbuję. Co jest? Udało się. Po prostu palce lizać. To jest takie dobre. Co? Nie mam już kasy? Co robić? A możesz być ostrożniejsza? Czekolada naprawdę uderzyła jej do głowy. Oddaj mi moje czekoladowe cukierki! No dalej, szybko! Co za głupia maszyna! Ojej! Wow, cukierki się wysypały! Ale ekstra! Nie, Sandy, nie! Tak, kto pierwszy, ten lepszy. Zostaw, to moje! Za późno! To moje cukierki! Tylko moje, Sandy! To niesprawiedliwe! Ach, te dziewczyny! Hmm, a cukierki są naprawdę pyszne. To jakieś żarty? Tylko jedna malutka frytka? Czemu Ethan ma więcej szczęścia? Nic nie wiem, mnie wszystko pasuje. O rany! Zgadza się, tu nawet nie trzeba nic liczyć, mam ze sto frytek. Tak się cieszę! To będzie... Co jest? Ja zaczynam pierwsza. Mmm, jaka aromatyczna fryteczka. A z keczupem będzie jeszcze lepsza. Wow. Cudownie. O, tak. To było mega pyszne. Sandy, pożyczysz keczupu? No pewnie. Dzięki. Wycisnę troszkę keczupu na każdą frytkę. I mogę próbować. Chcę się delektować każdym kawałeczkiem. O tak, prawdziwa wyżerka. Ethan, a możesz zagęścić ruchy? Nie ma mowy, chcę rozciągnąć tę przyjemność. Mm, po co się spieszyć? Jeszcze nie skończył? No to już przesada. Już, już, zbliżam się do finału.
Chwila. A gdzie są frytki? Już wszystko zjadłem? Nie do wiary! Trzeba było tak od razu. Inaczej jadłbyś te frytki całą wieczność. A, już, już, zaczynam jeść swoją porcję. Jakie pyszne! Wpadłam na super pomysł. Będę do tego potrzebować armaty. Załaduję do niej wszystkie moje frytki. Ale ich dużo! Napcham je wszystkie do armaty. O tak, to będzie niesamowicie pyszne. Dobrze. Gotowe. O rany, cała armata napchana frytkami! Możesz się pospieszyć. Tadam! Wszystko przygotowałam, muszę to tylko włączyć. I... Daj mi to, ja zrobię to szybciej. Ale z was ślamazary. A! Frytki atakują! To nie moja wina, ale dzięki temu mamy mnóstwo frytek. Nie taki był plan. Ale dobra, życzę wszystkim smacznego. Jedna nóżka z kurczaka. Wygląda bardzo apetycznie. Nareszcie dopisało mi szczęście. Mam aż dziesięć nóżek. Ja mam największego farta. Mam ze sto drobiowych nóżek. Jestem taki szczęśliwy. Nancy, widziałaś to? Widziałaś? Mam najwięcej ze wszystkich. Spójrz, spójrz. Wielkie mi rzeczy. Ale to ja spróbuję jako pierwsza. Ta nóżka na pewno jest bardzo pyszna. O tak, miałam rację. Mmm, mega smaczna. Jedyny minus jest taki, że się nie najadłam. Przestań we mnie wszystkim rzucać! To nie ja, to Nancy! Ja? Nie wiem, o co chodzi. Nie mam na was czasu, kurczak mi tu stygnie. Nareszcie i ja coś zjem. Już nie mogę się doczekać. Mmm, jakie to jest pyszne! To jest wręcz fantastyczne. Jestem zachwycona. Dawno nie jadłam nic lepszego. Chociaż wiecie co? Już wiem. Te nóżki będą jeszcze lepsze, kiedy dodam do nich keczupu. To będzie bomba.
Wow, to jest niesamowite połączenie. O tak! Mmm, to jest takie soczyste. O rany! Dopóki Ethan nie widzi, ja wszystko widzę. Ojej, tak mi się chce jeść. Czy już mówiłam, że to jest przepyszne? Chwila. Czy ja już zjadłam? O nie. Trudno, wszystko co dobre szybko się kończy. Sandy, mogę pożyczyć keczupu? Dzięki. Och, dodam keczupu do mojego kurczaczka. Jak to apetycznie wygląda. Już nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Mmm, rewelka. Mógłbym jeść takiego kurczaka na śniadanie, obiad i kolację. A chcesz tego spróbować z syropem truskawkowym? Ciekawe połączenie. Daj, spróbuję. Myślę, że tyle wystarczy. Mmm, wow, to jest naprawdę dobre. Podoba mi się takie niespotykane połączenie smaków. A chcesz spróbować z musztardą? Dobra, dawaj. Dodam też musztardy. Myślę, że sosów nigdy za mało. No właśnie, musztardy mi brakowało. A co wy na mnie tak patrzycie? To nie ja, to Nancy. Nic nie widzieliście. No dobrze, to próbuję. O rany! To jest bardzo, bardzo smaczne. Super połączenie wszystkich sosów. Odlot! O, tylko coś mi się gorąco zrobiło. Co się dzieje? Kto tu włączył ogrzewanie? O nie! Pożar jest w mojej buzi! Uff, od razu mi lepiej. Sorry dziewczyny, jeśli was wystraszyłem.